Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku z gry Fallout Shelter. Z tego co się orientuję, jest to 25 albo 26 odcinek z serii. Standardowo z samego rana odpaliłem gierkę, zrobiłem lekkie porządki i z tego co pamiętam do wykonania między innymi dwie misje. Co jest ważne? Ważne jest to, że już moja rodzinka wróciła do stolicy. W związku z tym mogę mieć troszkę mniej czasu na nagrywanie. A poza tym za chwilę znowu wyjeżdżamy i to na dłużej. Na 2 tygodnie jedziemy nad morze. Więc zakładam, że jeszcze dzisiaj coś nagram, czyli dzisiaj mamy środę. Nagram coś pewnie w czwartek, nagram coś pewnie w piątek. I tak naprawdę będzie to koniec, bo w piątek w nocy będziemy jechać daleko, więc miejcie to na rozwadze, że tych odcinków może się po prostu pojawiać mniej i przez jakieś 2 tygodnie nie pojawią się w ogóle. Ja podejrzewam, że będę zostawiał teraz komputer po prostu na noc włączony z tym moim śmiesznym przesyłem, bo będę wrzucał materiały. Chcę rzucić wam wszystko, co zrobiłem do tej pory, tak? Wszystko, co wrzuciłem, co wyrzuciłem z siebie, wszystko, co nagrałem, chciałbym wam, mówiąc kolokwialnie, podarować, puścić na tubę. Wiadomo po co zresztą. No bo to jakiś czas przerwy będzie. No to niestety nic nie poradzę. Oprócz YouTube'a i pracy są jeszcze inne rzeczy, które trzeba ogarniać. Mamy kilka nowych postaci, jak widzę. Myślę, że to takie tak zwane sprzątanie zostawimy sobie na później. Teraz poprzyjmujemy, słuchajcie, tych wszystkich ludzi. Mamy jakąś też misję tutaj, którą napotkał ciekawą lokację do sprawdzenia. Więc zobaczmy, co to jest. Na pewno dzisiaj będą dwie misje. Nie wiem jakie, zobaczymy.
A jak czas pozwoli, to wrzucimy coś jeszcze. Może z racji tego, że mniej nagrywam, to po prostu wrzucę wam, kochani, może ten odcinek zrobimy troszkę dłuższy. Nawet może ponad pół godzinki, zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co walczymy, słuchajcie, z karaluchami, jak widać na załączonym obrazku. Nie jest to ciężki przeciwnik, mamy dobre statystyki, mamy stimpaki, nam się trochę kończą. Właśnie, musimy tych ludzi wycofać na misję. I co jest ważne, słuchajcie, no, jako że moja rodzina wróciła, to też nie będę robił rano zamieszania, żeby nie obudzić żony, która będzie sobie odsypiała. W związku z tym też nie będę mógł raczej rano jej cofać. O, córka mnie woła. Słucham cię, kochanie. Tak, poczytam ci, kochanie, za 20 minut, dobrze? Bo teraz coś robię. Ugroża życia. To mnie trzyletnia córka dorwała nową książeczkę. Już ją czytaliśmy ze 3 razy, natomiast nie ma to <laughs> większego znaczenia. No, jak macie dzieci, to wiecie, jak to wygląda. Nowa książka to jest kilkanaście przeczytań. Ty wróciłeś, ty wróciłeś, ty wróciłeś. Dobra, będziemy zaraz zbierać wasze itemy. Zobaczmy resztę. Aha, ktoś tam zginął, ale trzeba go ożywić, nie ma wyjścia. Odklikajmy wszystko i śmigajmy na tą misję. Mówię, prace porządkowe z tymi nowymi dziećmi, które nam dorosły, podejrzewam, zostawimy sobie na koniec odcinka, albo w ogóle zrobię to na poza antenie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie, słuchajcie, robimy misję. Właśnie myślę, co robić z tymi pojedynczymi ludźmi, którzy mają dobre statystyki, bo ja mogę ich wysyłać na 24 godziny na dobę. Znaczy jest taka opcja i jakby to jest do zrobienia. Natomiast wtedy zostaje inny kłopot, moi drodzy, ilość stimpaków, tak? Trzeba im dawać po 25 stimpaków, dużo Radaway i jakoś to idzie. Kiedyś tak pamiętam robiłem. Jest to zawsze ryzyko. Patrzcie, to jest prawie pusta krypta. Wielkości mojej, albo i większa. Chyba nawet większa od mojej. Oby poszło szybko. To wygląda na znowu pustą kryptę. Już kiedyś taka była. Idziemy dalej.
Dziwne, bo tutaj powinny być takie same pokoje, jak są w naszej krypcie. Zobaczcie, te grafiki są oczywiście bardzo fajne, sympatyczne, są inne, a ogóle. Akurat z nimi lubimy walczyć. Mini atomówki się zawsze dobrze sprawują. Powinno być ich więcej. Bo to zawsze przyjemnie taką atomówką sobie uderzyć. Zadają dobry damage, dają damage obszarowy. Chyba nic tu więcej nie ma. A to jest zawsze, zawsze wskazane i przydatne. Zobaczcie. Miotacz ognia też fajnie działa tutaj. Oho. Ktoś tutaj potrzebuje stimpaczka. Tobie też damy. Tobie też, żeby było porówno. Idziemy dalej. Pusty pokój. I idziemy dalej. No, spora ta lokacja jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Complete. Co ja miałem to zdobyć, ludzie? Idziemy dalej, no nie róbmy scen. Jeszcze jest dużo pokoi. I dużo wrogów pewno do pokonania jeszcze. Jeśli ktoś ma jakąś kiepską broń, czyli o 10 kapsli do przodu, no gratulacje. Już więcej pochodzimy niż to warto. Oho, patrzcie, muszę się cofnąć chyba. Poznając moje szczęście, tutaj nie będzie innej windy. A nie, tu jest winda. No to uda nam się cofnąć jeszcze. No dziwne, też te mini atomówki powinny zabijać te molraty, kurczę, instant po prostu. Tak samo jak miotacze ognia, one się powinny ognia bać. To nie są szpony śmierci. Czy ewentualnie gule, które po prostu bólu nie czują. Idziemy dalej.
Może te skorpiony? Nie. Karaluszki, giganty. I powinna pójść, słuchajcie, jedna ta. Jedna salwa i dobrze. Tak to powinno wyglądać. Daję trochę realizmu, no to są mimo wszystko karaluchy. Jest ich 3, a nie 58 albo 300. O, radioaktywny. 3 razy damage, przyzwoicie. Dobrze. Tak to powinno wyglądać. Kapsel za karaluchy. Cieszmy się, że coś w ogóle dostaliśmy za nie, bo to taki przeciwnik, że nie ma szału. Co mogę jeszcze fajnego polecić? To trzeba oglądać taki ciekawy serial. Dopiero jestem po dwóch, trzech odcinkach i oczywiście nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie dalej. Natomiast póki co historia zapowiada się ciekawie. Gra aktorska też stoi na przyzwoitym poziomie. No jest to serial science fiction, więc szału nie ma.
Jak wyglądam?
Bardzo pięknie wyglądasz, kochanie. Właśnie moja córka założyła bransoletki i się wdzięczy. Ślicznie wyglądasz, kochanie. Co robię, tak się zastanawiasz?
No tak. A kiedy pojedziemy nad morze?
Jest, kochanie, nad morze jedziemy za 2 dni. Dwie nocki jeszcze, dobra?
O czemu?
No tylko nie dlatego, że jeszcze muszę do pracy iść jutro.
To mogę jutro założyć.
Sukienkę, możesz założyć sukienkę jutro, nie ma problemu. Chyba szykuje się odcinek z córką. Tylko nie gram w grę i mówię do mikrofonu, wiesz? Założenie jest takie, że będę mówił ciekawie i ludzie będą to oglądać. Fajny pomysł?
Tak.
Ogląda czasem jakieś bajeczki na YouTubie, prawda? Ja też taką właśnie troszkę bajeczkę tutaj nagrywam. Są takie fajne ludziki, zobacz, mają ciekawe stroje. O, widzisz? Taki ma kask jeden tutaj, widzisz? Ten ma uszy jak elf. A są takie duże szczury, brzydkie, prawda? Brzydkie te szczury są. Ale my je pokonamy. Bo jesteśmy bohaterami, tak?
Tak.
Nie.
Powiedz, fajnie było u dziadków?
To.
Jeździłaś traktorem?
Nie.
No chyba jeździłaś, przeze mną jeździłaś. Oszukujesz coś, jeździłaś traktorem.
Nie.
No widzicie, tak wygląda rozmowa z trzylatkiem.
A potem w tym komputerze włączysz mi bajkę?
No nie włączę ci bajki potem, bo potem się będzie filmik renderować, wiesz? Tak się będzie wgrywał długo, ale ty możesz obejrzeć bajeczkę sobie jeszcze chwilkę w telewizorku, bo oglądamy mini mini, a przecież poza tym się umówiliśmy, że będziemy za chwilkę czytać książkę, tak? Jaka to jest książka? Co mamy czytać?
Nie wiem.
No to jak nie wiesz, no powiedziałeś, żebyśmy poczytali, to jaką książkę? O czym ta książka jest?
Nie pamiętam.
Nie pamiętasz, aha, ale 5 minut temu pamiętałaś, tak?
Tak.
No. Tak to wygląda. A wreszcie jakiś przeciwnik. Skorpiony nieładne są, prawda? Boisz się skorpionów? Czy nie boisz się?
Oj.
Troszeczkę tylko. No, nie bój się. Zaraz się pokonamy, tak? Nasi bohaterowie, między innymi nasz subskrybent Whisper One, pokona skorpiony, nie bój się. Już ich nie ma, tak? Bohaterzy przegonili skorpiony. Może pójdziesz obejrzeć bajeczkę, co? Na mini mini?
Nie.
A może jednak?
Nie.
Będziesz oglądała, co robię, tak? To jest fajniejsze od mini mini bajeczek?
Tak.
Ja nie jestem do końca przekonany, czy by można takie rzeczy oglądać. Wiesz, może idź obejrzyj bajkę, co? Loda już zjadłaś? Może chcesz jabłuszko, może chcesz jabłko teraz zjeść, co?
Tak. Nie.
A chcesz może picie pomarańczowe?
Nie.
Nic nie chcesz. Pomagasz mi nagrywać.
Tak.
No to jak już tu jesteś, to powiedz, jaka jest twoja ulubiona bajka?
Nie.
Masz jakąś ulubioną?
Tak.
Jaką?
Jakiś pola.
Psiaki futbolaki? Bo strzelają, bo tam gole strzelają, tak?
Tak.
A ty umiesz kibicować, jak ktoś strzela gole? Co się wtedy śpiewa?
Nie wiem.
A jak byliśmy na meczu, to co śpiewałaś?
Polska.
Polskę śpiewałaś, tak?
Polska biał-czerwoni.
No widzicie, to nie były tylko 3 latka, ale już Euro oglądaliśmy. Pani oglądała wszystkie mecze, tak Panią?
Tak.
Pewnie i super. I podobało ci się? Dobrze graliśmy?
Tak.
To się cieszę. A teraz Legia gra, wiesz już? Chcesz pójść na Legię?
Tak.
Właśnie, słuchajcie, moi drodzy, wbrew powszechnym opiniom stwierdzamy jednoznacznie, że na stadionach piłkarskich w Polsce, przynajmniej tych ekstraklasowych i też mówię o tej ostatniej Legii i na kilku innych, których byłem, jest bezpiecznie, tak, Kaniu?
Tak.
Trzylatek chodził na mecze, wtedy dwulatek i się bawił świetnie, kibicował. Kibicowałaś, tak?
Tak.
I było super. I klaskałaś i tańczyłaś, tak?
Tak.
I dostałaś jeszcze owację na stojąco, bo tak głośno krzyczałaś.
Tak.
Ponadto byliśmy też, moi drodzy, jak moja kochana żona była w ciąży. Z brzuchem w 7 czy 8 miesiącu też byliśmy na meczu. Także nie dajcie się zwieść stereotypom, bo jest bezpiecznie. I co ważne, trzeba wspierać polską piłkę, tak?
Tak.
Dobra. Po długich negocjacjach rączki zostały umyte. I na szczęście albo na nieszczęście córka się znudziła i poszła coś innego robić sobie w pokoju obok. Ty masz, moi drogi, takie statystyki, że możesz ćwiczyć sobie inteligencję, nie? Dzień dobry, kochanie, wróciłeś?
Tak.
Jeszcze gramy, zobacz. Myślisz, że wygramy?
Tak. Jestem pewna.
Jesteś pewna, że tata wygra. To cieszę się. Ale zostaw myszkę. Ładny pan tutaj jest. John Knight. Ładnie wygląda.
Tak.
Tak, zobacz, jaką ma brodę. To troszkę jak tata, co? Co ja z tobą mogę zrobić? Siłę poćwicz na razie.
Król.
Takie, tak, kochanie?
Tak. Król strzela.
Król strzela, tak?
Tak. Powiedziałam.
Widziałaś, jak król strzela?
Tak.
Ale ty jesteś cwana bestia. Cieszę się, że widziałaś.
Bo oglądałam dobrze.
Widziałaś dobrze i wszystko wiesz, tak?
Tak.
Cieszę się. Cieszę się bardzo, że oglądałaś. Teraz atakują takie potworki, wiesz? Chcesz zobaczyć? A nie będziesz się bała potem?
Nie.
Takie są. Ładne czy brzydkie?
Ładne.
Ładne są, tak?
Tak.
No to jak ci się podobają, to najważniejsze. Nasi bohaterowie tak walczą, walczą, walczą z nimi, wiesz?
Także nie ma się czego bać, bo wszystko jest super. W międzyczasie może...
A czemu te potwory mają o takie?
A mają rogi, bo to są rogate potwory. Otworzymy sobie skrzynkę.
To.
Co tu będzie? Flaga. Tutaj kapselki 500 sztuk. Tutaj broń. A jaka to jest cyferka tutaj?
O, selo.
A tutaj?
Ha.
No super, pięknie umiesz cyferki już. Bardzo się cieszę, że tak ładnie umiesz cyferki. Jestem z ciebie dumny.
Skloszenie.
Zagrożenie jest, tak? Alarm się włączył. Ale już zobacz, nie ma potworków, pokonaliśmy potworki, wiesz? Fajowo, nie?
A potem takie leki.
Leki, tak, damy leki potworkom i będą zdrowe, tak? Wszystkim damy leki i będzie super. Bardzo dobrze to wymyśliłeś. Bo trzeba leczyć, tak? Jak ktoś jest chory, trzeba pomagać zawsze, prawda? Super, kochanie, że tak myślisz, ja się z tobą w pełni zgadzam.
A potworki są chore i leki i one znikną.
Tak, i będą wtedy, pójdą do lekarza się leczyć, tak, potworki?
A gdzie do lekarza?
A to jest taki specjalny lekarz od potworków, nazywa się weterynarz. I one się będą u niego leczyły, wiesz?
Czy to jest szczeplenie, czy nie, tak?
Tak, będzie szczepienie i wszystko będzie dobrze. Masz absolutną, kochanie, rację. Tak, tak się robi, tak?
A, to tutaj jest ten mikrofon.
Mikrofon tutaj? Nie, to nie, to jest taki... Zobacz, to jest taka elektrownia, tutaj prąd się robi, wiesz? Na przykład, żeby pralka chodziła. Albo chodził telewizor, to trzeba wtedy użyć prądu, wiesz? I prąd się produkuje w takich miejscach, które nazywają się elektrownie.
A my nie mamy.
No nie, bo my bierzemy prąd, kochanie, z gniazdka.
Gniazdka.
No z gniazdka. Czyli wkładamy kabel do gniazdka w ścianie, tak?
I stąd jest prąd. A elektrownie to nie są, nie jest tak, że każdy ma swoją elektrownię, kochanie. Tylko są takie elektrownie, które pokrywają duży obszar i do wielu domów jednocześnie dają prąd. Tak to wygląda, aniołeczek.
A tutaj jest... A coś można tu zjeść, tak?
Na pewno można. Tutaj piesek jest, widzisz? Zobacz, to jest piesek. Ładny piesek? A jak piesek robi?
Ładnie. Hał, hał!
A zobacz, że tu jeszcze jest. Tu jeszcze mam kotka. Widzisz? Aha, jak ślicznie.
Miau.
No dobrze, kochani. Ja wam dziękuję za oglądanie. Też dziękujesz?
Tak.
Dziękujemy wam za oglądanie, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.